Ponad dziewięć tysięcy kibiców na stadionie w Lublinie. Do tego naprawdę piękne bramki i emocje do ostatnich sekund. W drugiej kolejce eWinner drugiej ligi działo się naprawdę bardzo dużo. Zresztą przekonajcie się sami, oglądając nasz magazyn. Dziewięć meczów w ramach drugiej kolejki, kilka zwracało szczególną uwagę. Hitem weekendu bez wątpienia był niedzielny mecz Motoru z Ruchem, ale w sobotę choćby starcie zwycięzców z pierwszej kolejki, Pogoni ze Stalą czy Kalisz, gdzie grało dwóch uczestników baraży z ubiegłego sezonu. Wędrówkę po drugoligowych boiskach zaczynamy tym razem od Krakowa. Garbarnia, która ubiegłotygodniowej wizyty w Rzeszowie nie będzie mile wspominać, mierzyła się tym razem z Radunią Stężyca. Goście po ograniu rezerw Lecha w to spotkanie też weszli lepiej. Strzał Sebastiana Dei kończy się udaną interwencją Doriana Frontczaka. Chwilę później jeszcze dobitka, która również nie przynosi bramki gościom. Przyjezdni groźniejsi od początku tego meczu. Widzimy, jak Dawid Retlewski wykorzystuje błąd defensywy, ale na posterunku jest ponownie bramkarz Garbarni. Dalekim wyjściem zażegnuje niebezpieczeństwo. Bez goli w pierwszych czterdziestu pięciu minutach w Krakowie, a to już druga odsłona tego spotkania i pierwszy atak po przerwie. Szybka akcja Pawła Wojowskiego i teraz słupek ratuje miejscowych. Mocne wejście w drugą połowę piłkarzy Raduni, ale wynik cały czas bezbramkowy. Wreszcie do głosu dochodzi też Garbarnia. Groźnie zrobiło się po rzucie rożnym, gdy uderzał Michał Felix. W ostatniej chwili udanie interweniuje Kacper Czajkowski. Na przeróżne sposoby próbowali pokonać bramkarza Beniaminka gospodarze. To jedna z odważniejszych prób, przy której niewiele zabrakło Michalowi Klecowi. Zapachniało nietuzinkowym trafieniem, no ale do końca już coraz mniej czasu. Rusza z atakiem Radunia. Popatrzmy, przed szansą staje Wojciech Fadecki, ale fantastycznie spisuje się Frontczak. To może być interwencja na wagę utrzymania remisu, a może czegoś więcej. Jesteśmy w trzeciej doliczonej minucie. Atakuje Garbarnia. Dośrodkowanie z prawej strony Dawida Malika. W polu karnym jest Bartłomiej Korbecki, który zachowuje zimną krew i doskonale to kończy. Szał radości w obozie miejscowych, którzy w ten sposób gwarantują sobie pełną pulę. Pozyskany latem z Górnika Zabrze napastnik zostaje bohaterem Garbarni, gwarantując jej pierwsze w tym sezonie punkty. G K S Bełchatów, chcąc jak najszybciej odrobić minusowe punkty, zwycięstwa musiał poszukać w meczu ze Zniczem Pruszków. Zniczem, który przecież przed tygodniem przegrał bardzo wysoko z Motorem Lublin. Zaskakująco zaczynają jednak goście. W trzynastej minucie spotkania rzut rożny dla Znicza, niepilnowany przez obrońców Bartłomiej Kręcichwost otwiera wynik na korzyść przyjezdnych. Znicz prowadzi w Bełchatowie, no a piłkarze G K S-u potrzebują chwili, by dojść do siebie. Oglądamy bardzo dobre podanie Artura Golańskiego i tylko odważne wyjście Piotra Misztala ratuje gości przed utratą bramki przy tej próbie Dawida Flaszki. Końcówka pierwszej połowy, dokładnie czterdziesta minuta. Po mocnym rzucie z autu i strąceniu piłka dociera do Dawida Flaszki, a ten popisuje się kapitalną przewrotką. Piękna bramka w Bełchatowie, którą kibice z pewnością zapamiętają na długo. Tuż przed zakończeniem pierwszej części była jeszcze doskonała szansa do objęcia prowadzenia, no a uskrzydleni gospodarze zaraz po przerwie szukają kolejnych trafień.
Do rzutu wolnego podszedł Waldemar Gancarczyk, doskonale wykonany ten stały fragment, piłka poza zasięgiem Piotra Misztala. Dwa piękne trafienia, po których G K S jest już na prowadzeniu, ale na tym nie zamierza się zatrzymywać. Po dwóch minutach błąd defensywy Znicza wykorzystuje Szymon Sołtysiński, który w polu karnym zostaje nieprzepisowo zatrzymany przez Szymona Kalińca. W czterdziestej dziewiątej minucie szansa na trzy jeden i nie marnuje jej Artur Golański. Wyśmienita końcówka pierwszej i start drugiej połowy w wykonaniu G K S-u. Znicz w krótkim czasie znacznie pogarsza swoją sytuację, choć próbuje ją jeszcze poprawić. Krystian Tabara staje przed szansą, ale w niełatwej sytuacji nie zdołał pokonać Kevina Komara. A to już doliczony czas gry. Szansa miejscowych na czwartego gola, w której jednak dobrze bronił Piotr Misztal. W odpowiedzi jest za to kontratak gości. Długo sam przedzierał się z piłką Dawid Barnowski, wreszcie zdecydował się oddać futbolówkę do Macieja Machalskiego, który precyzyjnym uderzeniem zakończył strzelanie w tym meczu. Spotkanie w Bełchatowie kończy się wynikiem trzy do dwóch, a G K S odrabia w ten sposób większość z puli ujemnych punktów na starcie sezonu. Po raz drugi z Beniaminkiem przyszło zmierzyć się rezerwom Lecha Poznań. Po wyjazdowej porażce z Radunią tym razem do Wronek zawitała Wisła Puławy, ale to Kolejorz wzmocniony choćby Rogne, Sykorą, Murawskim czy Johanssonem atakuje jako pierwszy. Już w drugiej minucie spotkania uderza z rzutu wolnego Aron Johansson. Pierwsza próba zatrzymuje się na murze, ale druga znalazła już drogę do siatki. Fantastyczny początek Kolejorza, który w kolejnych minutach idzie za ciosem. Sikora podaje w pole karne do Antoniego Kozubala, a ten jest faulowany przez Błażeja Cyferta, byłego zresztą gracza Lecha. Do jedenastki podchodzi Johansson i pewnie zamienia ją na bramkę. Dwa gole napastnika, który jednak pierwszej połowy nie dokończył ze względu na kontuzję. Beniaminek z Puław ośmielił się wreszcie groźnie zaatakować dopiero na początku drugiej połowy. Odważniejsza gra zaowocowała groźnym stałym fragmentem, a bliski zdobycia bramki był Adrian Paluchowski. Lechitów ratuje w tej sytuacji słupek. Kolejorz stara się odpowiedzieć. Akcja prawą stroną, po której precyzyjnym strzałem wpisuje się na listę strzelców Filip Marchwiński. Lech coraz bliżej zwycięstwa, po godzinie gry prowadzi już trzy do zera. To jednak nie koniec emocji w tym spotkaniu. sześćdziesiąta siódma minuta, dośrodkowanie z rzutu rożnego i celnym strzałem głową zamyka to zupełnie niepilnowany w polu karnym Ednilson Furtado. Czasu do końca jeszcze sporo, więc goście szukają kontaktowego trafienia. Rzut wolny z niewielkiej odległości, uderzenie Kacprzyckiego, które zdołał jednak odbić Mrozek. Nic nie wyszło z tej okazji. W dodatku odpowiedź Lecha następuje w samej końcówce. Efektowna akcja Filipa Wilaka, która zostaje sfinalizowana przez Norberta Pacławskiego. Pierwszy gol tego utalentowanego siedemnastolatka na drugoligowych boiskach, a przede wszystkim kropka nad i postawiona przez gospodarzy. W ostatnich fragmentach spotkania ostro sfaulował jeszcze Ednilson, który za to zagranie obejrzał czerwoną kartkę i pod prysznicem zameldował się trochę szybciej niż koledzy. Lech wygrywa we Wronkach cztery do jednego.
Historyczny mecz przed własną publicznością w eWinner drugiej lidze rozgrywał natomiast inny Beniaminek, Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Rywalem Stal Rzeszów, rozpędzona wysokimi zwycięstwami z Garbarnią i w Pucharze z Bytowią. Nic więc dziwnego, że za faworyta uznawani byli goście, choć to podopieczni Krzysztofa Chrobaka szybko znaleźli drogę do bramki. Na ich nieszczęście był w tej sytuacji spalony. Entuzjastyczna Pogoń atakuje ponownie w dwudziestej ósmej minucie. Raz jeszcze w roli głównej Gianfranco Sarmiento, tym razem ostatecznie wykłada piłkę koledze, no i w ostatniej chwili z linii wybijają futbolówkę goście. Zaskoczeni z pewnością takim przebiegiem meczu sympatycy Stali, bo Pogoń postawiła naprawdę trudne warunki. Tuż przed przerwą kolejna składna akcja. Wrzesiński obsłużył podaniem Sarmiento, no i tym razem Kolumbijczyk mógł się już cieszyć ze zdobytego gola. jeden zero w końcówce pierwszej połowy, no i Stal pierwszy raz w tym sezonie jest w sporych opałach. Im bliżej końca, tym konkretniej musieli atakować goście. Szansę miał Dominik Marczuk, ale nie dał się tu pokonać Artur Haluch. Jesteśmy już w ostatnim kwadransie tego spotkania. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie znów patrzymy w pole karne gospodarzy. Po tej interwencji Halucha wciąż Stal. Wreszcie dośrodkowanie na głowę Krzysztofa Danielewicza. No i w tej sytuacji bramkarz Beniaminka nie miał już nic do powiedzenia. jeden jeden w Grodzisku Mazowieckim, a uskrzydleni goście walczą o pełną pulę. Patrzymy na atak z minuty osiemdziesiątej trzeciej. Akcja lewą stroną boiska. Wyłożenie piłki do Patryka Małeckiego, który dokłada tylko nogę i sytuacja w tym meczu zmienia się w ciągu kilku minut o sto osiemdziesiąt stopni. Teraz to Stal jest o krok od zwycięstwa, które stało się jeszcze bardziej prawdopodobne w osiemdziesiątej siódmej minucie. Obsłużony podaniem Bartosz Snopczyński zwlekał jednak z oddaniem strzału, mocno utrudnił sobie skuteczne wykończenie tej akcji, no ale koniec końców w pojedynkę ustalił wynik tego meczu na trzy do jednego. W ciągu ośmiu minut trzy gole zdobyte przez piłkarzy Daniela Myśliwca, no i nie dziwi frustracja wśród gospodarzy, która przełożyła się jeszcze na czerwoną kartkę dla Sarmiento. Kolumbijczyk, który po pierwszej połowie był bohaterem, ostatecznie pieczętuje nieudaną końcówkę meczu z perspektywy gospodarzy. Nie mają łatwego rozkładu jazdy na starcie rozgrywek gracze Wigier Suwałki. Po fatalnym meczu z Chojniczanką teraz przyszedł czas na bój w Kaliszu, gdzie także myślą o awansie. Przebudowane Wigry chciały zmazać plamę po wysokiej porażce sprzed kilku dni, ale najwięcej w tym meczu działo się pod koniec pierwszej połowy. Najpierw Tomasz Lewandowski znalazł się w odpowiednim miejscu o odpowiedniej porze, ale jego strzał minął bramkę gospodarzy. To z kolei już doliczony czas pierwszej odsłony. Zobaczmy, fantastycznie składa się do uderzenia Piotr Giel i daje Kaliszanom prowadzenie. Próbował w tym stylu Giel przed tygodniem, wtedy mu się nie udało, ale teraz zdobywa już piękną bramkę, a po przerwie Wigry ruszają śmiało do ataku. Elso Brito zagrywa w pole karne, ale strzał Jean Augusto szybuje wysoko ponad bramką rywali. Szukają pierwszego gola w tym sezonie gracze trenera Dawida Szulczka, ale o klarowne sytuacje nie jest łatwo. To próba z siedemdziesiątej minuty, gdy Adamek wycofał do Mateusza Sowińskiego, ale jego strzał nie był szczególnie groźny. Ostatnie słowo w tym meczu mogło należeć natomiast do gospodarzy. Piotr Giel pędzi na bramkę gości, jednak to podanie do Nikodema Zawistowskiego ostatecznie nie dociera. Nie wpłynęła ta sytuacja na końcowy rezultat spotkania. K K S wygrywa, z kolei Wigry na pierwsze punkty oraz bramki w tym sezonie muszą jeszcze poczekać.
Kilka dni po efektownym awansie w Fortuna Pucharze Polski Olimpia Elbląg podejmowała Hutnika Kraków, który z kolei niespodziewanie z pucharowymi rozgrywkami się pożegnał. Zresztą gole z obu tych spotkań możecie zobaczyć na naszym kanale. Jeśli chodzi o bezpośrednie starcie tych drużyn, w pierwszej połowie do głosu dochodzą głównie gospodarze. Na strzał zza pola karnego zdecydował się Piotr Kurbiel, zasłonięty nieco w tej sytuacji bramkarz Hutnika zdołał jednak skutecznie interweniować. Po raz kolejny golkiper gości musiał się wykazać w tej sytuacji. Przed doskonałą szansą na bramkę przy dobitce stanął Jan Sienkiewicz, ale cały czas Bartłomiej Frasik na posterunku. Do przerwy bez bramek w Elblągu, a to druga odsłona, w której nie uległ zmianie obraz gry. Nadal przeważają miejscowi. Po tym rzucie rożnym bliski otwarcia wyniku Adrian Piekarski, ale słupek ratuje w tej sytuacji gości. Nie słabną jednak ataki podopiecznych Tomasza Grzegorczyka. Prawą stroną sunie na bramkę Hutnika Piotr Kurbiel. Radzi sobie bardzo dobrze w tej sytuacji, ale jego strzał odbija Frasik. Bez goli nadal w Elblągu, ale nie zrażają się piłkarze Olimpii. To już siedemdziesiąta druga minuta spotkania i rzut wolny dla miejscowych. Dośrodkowuje Sienkiewicz, piłka trafia do Czarnego, zgranie głową do Adriana Piekarskiego, a pewny strzał tego ostatniego daje prowadzenie Olimpii. Ataki gospodarzy przyniosły wreszcie efekt, a dopiero po stracie gola obudzili się piłkarze z Krakowa. Szczególnie groźnych okazji to jednak nie przyniosło, więc po końcowym gwizdku Olimpia mogła się cieszyć z w pełni zasłużonych trzech punktów. A na początek niedzielnego grania jesteśmy w Siedlcach. Pogoń podejmowała tam rezerwy Śląska Wrocław, chcąc zrehabilitować się w oczach kibiców po wysokiej porażce w pucharze. Okazje z obu stron na początek. Najpierw Kotowicz przegrał pojedynek z Klebaniukiem, a niedługo potem dwukrotnie wykazał się Józef Burta, bramkarz Śląska, a wychowanek Pogoni. Poradził sobie ze strzałami Górskiego i Wróblewskiego. Przed upływem pół godziny gry jest natomiast obiecujący rzut wolny dla Śląska. Popatrzmy, piłka trafia do Grzegorza Kotowicza, który nieobstawiony finalizuje to skuteczną główką. jeden do zera dla Śląska i taki rezultat utrzymał się do przerwy. Natomiast w sześćdziesiątej drugiej minucie oglądamy kolejny groźny stały fragment w wykonaniu przyjezdnych. Tym razem rzut rożny, sprytnie rozegrany, a zamyka to wszystko nowy nabytek Śląska Bartosz Marchewka. Były zawodnik L K S-u Goczałkowice Zdrój poprawia rezultat z perspektywy Śląska, no i zanosi się na to, że Pogoń nie da już rady powalczyć choćby o jedno oczko. Bliżej jesteśmy gola numer trzy dla wrocławian, ale tutaj ani Marchewka, ani Musonda nie zakończyli akcji skutecznie. Kapitalną szansę na zdobycie gola kontaktowego miał Maciej Górski, jednak nie trafił w bramkę po tym kornerze, a nieudany występ gospodarzy podsumował jeszcze ich golkiper Bartosz Klebaniuk, który za taki faul musiał obejrzeć czerwoną kartkę. Z konieczności w bramce na ostatnie minuty stanął więc Wiktor Preuss, czyli nominalny pomocnik, no i nie dał rady zachować w tym nietypowym występie czystego konta. Lubambo Musonda w czwartej minucie czasu doliczonego ustalił wynik na zero do trzech, sprawiając, że Pogoń przegrała w tych rozmiarach drugi raz w ciągu pięciu dni.
Skazywany w tym sezonie na pożarcie Sokół Ostróda zawitał na mecz do Chojnic, gdzie o punkty wszystkim drużynom będzie niesłychanie ciężko. Gospodarze, czyli Chojniczanka, ten mecz rozpoczęli z dużym animuszem, ale na posterunku między słupkami bramki gości jest Paweł Rabin. To jednak siedemnasta minuta meczu, dośrodkowanie z prawej strony i błąd defensywy gości, który wykorzystuje Tomasz Mikołajczak. Chojniczanka obejmuje prowadzenie i szybko chce poprawić. Radość w obozie gospodarzy jeszcze nie ucichła, gdy aktywny od początku spotkania Kamil Mazek popisał się precyzyjnym strzałem z linii szesnastego metra, dając kibicom kolejny powód do świętowania. dwa do zera po niespełna dwudziestu minutach gry, no i Sokół jest w zasadzie na deskach, choć nie rezygnuje z poszukiwania swoich okazji. Widzimy strzał Dominika Stępnia, który z trudem na rzut rożny paruje bramkarz Chojniczanki Kamil Broda. Gospodarze cały czas są jednak stroną przeważającą. Tutaj doskonałą okazję ma Artur Pląskowski, ani jednak za pierwszym, ani też za drugim razem nie zdołał pokonać bramkarza drużyny z Ostródy. To tyle jeśli chodzi o pierwszą część, a po przerwie obraz gry nie ulega zmianie. Sokół szukał swoich szans, tak jak w tym przypadku Ernest Słupski, ale do szczęścia za każdym razem czegoś brakuje. Chojniczanka natomiast pokazuje, jak takie sytuacje wykorzystywać. Fantastycznie zmylił rywala na linii pola karnego nowy gracz Chojniczanki Sam Van Huffel, do tego dołożył jeszcze precyzyjny strzał przy słupku i gospodarze mogli się cieszyć po raz trzeci. Po tej stracie Sokół zaczął grać odważniej, ale w tym meczu tylko jedna drużyna imponowała skutecznością. Na zakończenie dziewięćdziesiąta minuta spotkania, koronkowa akcja Łukasza Wolsztyńskiego i Mateusza Cegiełki, a całość finalizuje strzałem w samo okienko Maciej Kona. Mają powody do radości piłkarze i kibice Chojniczanki. Ich zespół sezon otwiera dwoma zwycięstwami w stosunku cztery do zera. A na zakończenie kolejki mecz, na który wszyscy ostrzyliśmy sobie zęby. Starcie Motoru Lublin z Ruchem Chorzów, które przyciągnęły na trybuny ponad dziewięć tysięcy kibiców, rekordową liczbę na arenie Lublin i trzecią frekwencję w Polsce w ten weekend. Kibice Motoru mogli ucieszyć się w dwudziestej minucie, gdyby tylko ciut lepiej uderzył to Wawszczyk. Brawa dla Bieleckiego, natomiast w trzydziestej czwartej minucie oglądamy odpowiedź Ruchu. Przemysław Szkatuła ruszył lewą flanką, przed bramką urwał się z kolei obrońcą Tomasz Foszmańczyk i w takiej sytuacji nie mógł się pomylić. Ruch obejmuje prowadzenie, którego nie wypuścił już do przerwy, a w drugiej połowie postarał się je jeszcze podwyższyć. W pięćdziesiątej siódmej minucie raz jeszcze uaktywnił się na skrzydle Szkatuła. Popatrzmy, minął się z piłką Kiełpin, z czego skorzystał bezlitośnie Łukasz Janoszka. dwa do zera dla Ruchu Chorzów. Drugą asystę dokłada do swojego dorobku Przemysław Szkatuła, który przed tygodniem w meczu z Pogonią wpisał się na listę strzelców. Komplikuje się sytuacja Motoru, który po wysokim zwycięstwie na inaugurację nie chciał teraz zanotować pierwszej porażki. Krótko po golu na dwa zero Vitinho na lewej stronie, obsłużony tym razem Michał Fidziukiewicz, no i jest kontakt, raptem pięć minut po straconej bramce.
Fidziukiewicz już z czwartym w tym sezonie golem, no ale w tym meczu najważniejsze z perspektywy Motoru jest uniknięcie porażki. Zaraz po tym golu musiał się wykazać między słupkami Kiełpin, doskonała parada po tym uderzeniu Daniela Szczepana. Rzut rożny, a po nim również było niebezpiecznie, tym razem w poprzeczkę trafił Szczepan. Dwa razy bardzo blisko szczęścia napastnik Ruchu, ale wciąż tylko dwa do jednego dla gości. Zmarnowane okazje mogły się zemścić w sześćdziesiątej siódmej minucie. Zobaczmy, Adam Ryczkowski w polu karnym nawinął rywala, ale nie zdołał pokonać Jakuba Bieleckiego. Bardzo dobrze, teraz z kolei bramkarz Ruchu, no a w Lublinie naprawdę świetny mecz oglądaliśmy po zmianie stron. Próby Swędrowskiego i Będzieszaka, obie po strzałach głową, obie niecelne. W ostatni kwadrans wchodzimy kolejną szansą Motoru. Piłka na Fidziukiewicza, ale nie udało się w taki sposób zaskoczyć bramkarza Ruchu. Działo się na boisku i działo się też na trybunach. W związku z przerwą spowodowaną zadymieniem do czasu podstawowego dorzuconych aż dziewięć minut. Tuż przed startem czasu doliczonego jeszcze swoją szansę miał Piotr Wyroba, który trafił tylko w poprzeczkę, no a ten długi czas doliczony nie przyniósł już choćby jednej groźniejszej szansy dla Motoru. Ruch zgarnia pełną pulę po tym obfitującym w naprawdę ogromne emocje meczu. Beniaminek popsuł więc święto w Lublinie. Bezkompromisowi byli w tej kolejce drugoligowcy. Sześć razy wygrywali gospodarze, a trzy razy triumfowali goście. Kolejne pewne zwycięstwo odniosła Chojniczanka, a Stal w końcówce wyszarpała punkty w wyjazdowym meczu z Pogonią. To właśnie te dwa zespoły, Chojniczanka i Stal, przewodzą tabeli z sześcioma punktami w dorobku. Cztery ekipy zgromadziły do tej pory po cztery oczka. To Śląsk, Ruch, K K S i Olimpia. Bez punktów pozostają wciąż Znicz, Wigry i Sokół. Zwłaszcza w tym drugim przypadku możemy mówić o zaskoczeniu. Na minusie nadal G K S Bełchatów, choć to już tylko jeden ujemny punkt. Rozpędzony od początku sezonu jest Michał Fidziukiewicz, który w pierwszej kolejce zdobył dla Motoru hat-tricka, a w drugiej poprawił golem numer cztery. Aż siedmiu piłkarzy ma na koncie po dwie zdobyte bramki. A przed nami kolejka numer trzy, w której dojdzie do hitu początkowej fazy sezonu. W Rzeszowie Stal zagra z Chojniczanką, a więc zmierzą się dwie ekipy, które mają w swoim dorobku po sześć oczek. Gorąco powinno być też w Chorzowie, gdzie Ruch zagra z G K S-em Bełchatów. Na podsumowanie wydarzeń z trzeciej serii spotkań zapraszamy jak zwykle we wtorek, a już dwa dni później zaprezentujemy Wam magazyn skrótów czwartej kolejki, która odbędzie się w środę osiemnastego sierpnia. Warto więc być z nami na kanale Łączy Nas Piłka T V. Do usłyszenia.